dwudziestego ósmego lutego zapraszamy dorosłych mieszkańców Wschowy na warsztaty teatralne. Zajęcia poprowadzi pan Grzegorz Dolaciński. Początek godzina siedemnasta w sali audiowizualnej. Po spotkaniu ze słuchaczami z U T W to druga grupa, do której zaadresowane są te zajęcia. Natomiast młodzież i dzieci wezmą udział w tych warsztatach podczas zimowych ferii, to jest czwartego i szóstego lutego oraz jedenastego i trzynastego lutego od godziny siedemnastej w sali audiowizualnej. Przez trzy dni od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego pierwszego stycznia Straż Pożarna wspólnie z policją zorganizuje spotkania informacyjne dotyczące bezpieczeństwa podczas ferii zimowych i zagrożeń w tym czasie. Strażacy i policjanci zapraszają dzieci i młodzież nad stawy przy ulicy Obrońców Warszawy w wymienione dni od godziny dziesiątej. trzydziestego pierwszego stycznia przypada kolejna rocznica wyzwolenia Wschowy, czyli powrotu naszego miasta do macierzy. Uroczystości odbędą się tradycyjnie o godzinie dwunastej przy pomniku na ulicy Łaziennej. Od piątku trzydziestego pierwszego stycznia do drugiego lutego odbywać się będzie trzeci festiwal Stodroga. Podczas festiwa-, festiwalu zaprezentuje się dwunastu podróżników, którzy w swoich pokazach opowiadać będą o swoich wojażach po całym świecie. Początek w piątek od godziny osiemnastej w sali widowiskowej Centrum. Cały szczegółowy program znajduje się na stronach Centrum Kultury i Rekreacji, Twórczych Horyzontów, stronie miasta oraz na plakatach. W piątek, trzydziestego pierwszego stycznia w hali sportowej Gimnazjum numer dwa rozegrane zostaną Mistrzostwa Powiatu w halówce dla klas szóstych oraz dla reprezentacji szkół podstawowych dziewcząt. Początek godzina dziesiąta. Zapraszamy.